Wczoraj konferencję prasową zwołała również w Bełchatowie Koalicja Obywatelska.
Może pan minister powie parę słów o naszym programie.
Zaprezentowano bełchatowskich kandydatów oraz jedynkę na liście z okręgu dziesiątego Cezarego Grabarczyka.
Przede wszystkim, korzystając z obecności mediów, chcę za Państwa pośrednictwem podziękować mieszkańcom Bełchatowa, bo dzięki Waszym podpisom na listy, które zgłosiła Koalicja Obywatelska, mogliśmy je zarejestrować. Bez tego pierwszego etapu kampanii wyborczej nie byłoby nas dzisiaj tutaj. Jeszcze raz dziękujemy, nisko się kłaniamy. W tych wyborach najważniejsze słowo to wiarygodność. Koalicja Obywatelska jest wiarygodna. Przedstawiła swój program, przedstawiła kandydata na przyszłego szefa rządu. Jest nim pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska. Przedstawiliśmy program i zadawaliśmy pytanie, gdzie jest wasz program, gdzie PiS ukrył swój. Po dwóch tygodniach pojawił się ten program w zapowiedziach i co w nim znajdujemy? Znajdujemy wiele sprzeczności, wiele zagadek i ich program wywołał już dzisiaj wątpliwość, czy Polska nadal będzie się rozwijać, czy przedsiębiorcy utrzymają swoje firmy, czy ta wyższa płaca minimalna nie odbędzie się kosztem małych i najmniejszych przedsiębiorstw. My proponujemy inne rozwiązanie. My proponujemy rozwiązanie, które nie będzie obciążało przedsiębiorców, a jednocześnie spowoduje, że ci, którzy uzyskują dziś najniższe wynagrodzenia, będą mieli w kieszeniach, w portfelach więcej o sześćset złotych. Ale jesteśmy także wiarygodni w kwestii inwestycji, inwestycji w mieszkania. Nasz program Mieszkanie dla Młodych, program realizowany Rodzina na swoim, pozwoliły na podpisanie ponad trzystu tysięcy umów na własne mieszkanie, na własne gniazdo dla trzystu tysięcy polskich rodzin. Oni ogłosili program Mieszkanie Plus i mamy wielką katastrofę. Zamiast tysięcy mieszkań mamy zaledwie osiemset czterdzieści sześć mieszkań. Pytamy, co z waszą wiarygodnością? Gdzie są te obiecane mieszkania? Gdzie są samochody elektryczne? Gdzie sprzęt dla wojska? Miały być i nie ma.
Do przeprowadzonej reformy oświatowej odniósł się Roman Siedlecki, kandydat do Sejmu oraz wieloletni nauczyciel.
Właściwie z tym całym bałaganem, no powiedzmy, że była to reforma. Natomiast Ministerstwo Edukacji Narodowej przeprowadziło reformę i zostawiło właściwie z tym całym bałaganem Nauczycieli, rodziców, dzieci, no i samorządowców, na których spadły tutaj te problemy organizacyjne. Prawda jest taka, że nie wystarczy powiedzieć, że napisało się podstawę programową, która tworzy ucznia kreatywnego, bo to są tylko słowa. Oczywiście są takie priorytety, że matura musi wrócić tak jak kiedyś, że jest to egzamin bardzo, bardzo ważny. Natomiast żeby to był egzamin ważny i rzeczywiście na bardzo wysokim poziomie, to my musimy dać uczniom możliwość edukacji w normalnych warunkach. Więc na pewno to dotyka nas wszystkich, dlatego że jesteśmy rodzicami, mamy dzieci i pragniemy dla naszych dzieci no, jak najlepszej przyszłości, a w związku z tym i edukacji.
Rozdział piąty w naszym programie. Polska edukacja i kultura. To znajdziecie Państwo w programie Koalicji Obywatelskiej.
Arkadiusz Rożniatowski mówił między innymi o potrzebie wydania koncesji dla odkrywki Złoczew.
Mowa tutaj oczywiście o Złoczewie. Nie wiem, czy, nie wiem, czy politycy, nasi oponenci dzisiaj informowali Państwa o tym, na jakim etapie jest odkrywka Złoczew. Czy możemy się spodziewać tego, że dwa giganty energetyczne, kopalnia i elektrownia, będą miały, będą miały możliwość funkcjonowania przez kolejne lata, poza tymi dziesięcioma, być może jedenastoma latami, które zostały funkcjonowania tutaj na bazie złóż w tej chwili eksploatowanych. My oczywiście dołożymy wszelkich starań do tego, aby, aby te, ta odkrywka Złoczew została uruchomiona, jeżeli będzie to możliwe, ale uważamy, że jeżeli, jeżeli tak się nie stanie, jeżeli, jeżeli została zaprzepaszczona jakaś szansa, to cztery lata, które minęły od poprzednich, od poprzednich wyborów, zostały stracone. Powinno, powinna być wykonana bardzo duża praca na to, ku temu, żeby, żeby spowodować jakieś łagodne przejście pomiędzy tym systemem gospodarczym, który mamy w tej chwili, strukturą zatrudnienia, którą mamy w tej chwili na terenie powiatu bełchatowskiego, na terenie całego regionu, a tym, co czeka nas w przyszłości, czyli tym, co czeka nas po węglu. Ze swojej strony chciałem jeszcze zwrócić uwagę na bardzo ważną kwestię, która, która mnie osobiście irytowała przez praktycznie całą kadencję. To kwestia zmian, próby dokonywania zmian granic administracyjnych bez, tak naprawdę bez pytania mieszkańców, którzy, których te zmiany najbardziej dotykają. Mowa tutaj oczywiście o, o próbie aneksji części gminy Kleszczów na rzecz gminy Bełchatów. Naszymi działaniami już w przyszłym parlamencie będziemy starali się tak zmienić prawo, by takich zmian nie można było, nie można było przeprowadzać tylko i wyłącznie na zasadzie wydania rozporządzenia, bez, absolutnie bez żadnych konsultacji z mieszkańcami czy ze wszystkimi zainteresowanymi stronami.
Cezary Grabarczyk wezwał kontrkandydatów do debaty na argumenty i gry fair play podczas kampanii wyborczej.
Części terenów województwa łódzkiego. My zintegrowaliśmy się już w